Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ostatnio powróciłem sobie po długim czasie do Metina. Jest to polski Metin, bo rok temu, coś koło tego, czy ponad rok temu grałem na Privie, nazywał się Oven MT2. No i chciałem do niego powrócić, niestety został wyłączony. No i dlatego PL, chociaż zacząłem wczoraj sobie szukać jakiegoś fajnego prywata. Znalazłem taki ranking, pokażę wam link w opisie. <clears throat> Taka fajna stronka, pokazuje ci ranking, może nie wszystkich, ale zgłoszonych do tej strony polskich serwerów Metina prywatnych. Bardzo fajna stronka, pokazuje ci ocenę ludzi, pokazuje ci, jakie tam są rzeczy, cały opis, stronka do rejestracji, no super świetnie. Jaki tam wybrałem? Wiecie co, nie powiem wam teraz. Napiszę wam w opisie, bo sobie teraz nie przypomnę. Mariner? Mariner chyba, coś takiego. No napiszę wam w opisie. No i tak, słuchajcie, gram sobie w tego metka. Tutaj sobie wystawiłem sklepik, jakieś pierdoły, to jest moja druga postać. A wystawiłem takiego Rumuna, coś sprzedaje. Ja byłem w Warszawie na patelni, patrzę, jakiś Rumun sprzedaje jakieś płótna, to chuj, to go wziąłem. No i dobra, słuchajcie. <clears throat> Jest taka sprawa, że powiem wam, są takie reflinki na koncie. Reflinki na koncie w Metinie. I powiem wam, dają ciekawe itemy. To jest moja, ta postać, która tu jest, to jest moja pierwsza postać, którą w ogóle grałem w Metinie. Ale coś tam mi nie szło tą ninją, bo ja tutaj gram ninją. To znowu sobie wziąłem, zrobiłem sobie nowe konto. Poprzez tego linka tamtego, poprzez tamtego reflinka. I wiecie, jakie są bonusy? Normalnie start macie super. Dostajecie na początku buty wiatru, na pierwszym levelu. Ta postać dostaje buty wiatru. Tamta postać na razie nic nie dostaje, mówię o tej. I co 10 leveli dostaniemy jakieś przedmioty. Żeby je wziąć, trzeba otworzyć swojego item shopa. Nie wiem, czy on się wyświetli w ogóle, bo coś tam chyba...
Nie nagrywa Fraps. To będę wam tłumaczył, jeśli nie widać. Jak już otworzycie sobie tego item shopa, to pod przyciskiem kup smocze monety macie taki mały przycisk dane gracza i co 10 leveli będzie tutaj jakiś przedmiot. Gdy wciśniecie dane gracza, macie przedmioty depozytu i przypisz i otwierają się przedmioty, które tam są i można sobie od razu wziąć do... Co mi się stało? I można sobie je od razu wziąć do swojego magazynu z item shopu. I przeciągnąć sobie do swojego magazynu. Do swojego ekwipunku. Okej, coś mnie wywaliło. Nieważne. No i tak, no i co 10 leveli nasza postać, za to, że była polecona... Nie, za to, że jesteśmy poleceni? Nie wiem, jak to sformułować. Za to, że zarejestrowaliśmy się z reflinka kolegi, o tak. Co 10 leveli dostajemy... Spadaj. Dostajemy jakieś przedmioty. Czyli tak, na pierwszym levelu, tu mam jakieś w ogóle śmiecie z metków, muszę to sprzedać, może jakiś hajs będzie. Słuchajcie, no to tak, na pierwszym levelu dostaliśmy buty wiatru. Na 10. levelu dostałem bodajże to. Wino z kwiatu brzoskwini. 25 potek, przywracają natychmiast 500 PZ. Na 20 levelu też coś dostałem, tylko oczywiście nie pamiętam co. Albo już wykorzystałem. Nie mam pojęcia. Ale na pewno coś dostałem na 20 levelu. <clears throat> Na 30 też dostanę, na 40 dostanę. Tak więc co 10 leveli nasza postać dostaje jakiś przedmiot ciekawy. Okej. Słuchajcie, a co w takim razie dostaje tamta postać, jako że ona poleciła kogoś? Słuchajcie, przez 30 leveli nic nie dostaje. Jeżeli dopiero ta postać moja, ten Sparkatus, wbije 30 level, to dopiero tamta postać coś dostanie. Dopiero jak ja wbiję 30, 40, 50, potem już od 30 co 10 leveli coś tamta dostaje. Czyli widzicie, wcale te polecenie tak dużo nie daje, ale za to polepsza nam start. Bardzo fajna opcja. Dlatego jeżeli byście chcieli zagrać, mogę wam podesłać swojego reflinka.
To będziecie mieli lepszy start. I co do tego, nie możecie wcześniej grać na tym koncie. Musicie się zarejestrować, stworzyć nowe konto z tego reflinka. Dobra, coś miałem jeszcze powiedzieć. A, słuchajcie, w ogóle Metin przeszedł jakąś transfuzję, fuzję serwerów. Ja nie wiedziałem, o co chodzi, bo chciałem na początku zagrać na swojej poprzedniej postaci, gdzie miałem tam 32 level na Almanachu. To był serwer 7. Wchodzę, instaluję Metina, nie ma tego serwera. No i dobra, to stworzyłem na tym TBD, na szybkacza, pograłem chwilę, ale dobra, coś trzeba poczytać, no nie mogły przecież te postacie, ludzie by się wkurwili, jakby usunęli 50 serwerów, nie? No i wlazłem, zobaczyłem, że 4 serwery przychodzą w jeden. No i patrzę, ten almanach to teraz jest Ethereal. A w sumie zaraz przelogujemy się, pokażę wam, co ja tam mam. Zaraz wracam. Okej, cześć, jestem już na tej postaci. 32 level. Powiem wam, że wyższego levelu chyba w Metinie nie miałem. To jest moja najwyższa postać, jaką miałem. Poza tym mi zbanowali jedno konto, ale już o tym nie chcę mówić. <laughs> Za Fishbota mi zbanowali. Kiedyś jak grałem na mojej starej na starym kodzie. I potem stworzyłem nowe konto i właśnie na tym almanachu stworzyłem sobie drugą postać i wbiłem 32 level. <clears throat> Serwer nazywa się teraz Etolin. Nie wiem, skąd ja wziąłem sobie ten Ethereal. Dobra, co ja tu mam? Jakieś ciekawostki. Żelazna zbroja plus 500. Tarcza plus 3 jakieś pierdoły. Płaszcz uciekiniera. To jakieś różne takie pierdoły. A tutaj robiłem pod sklep, ja zawsze sobie tak na drugiej karcie układam rzeczy, które mam wystawić. Jakieś kałuna, przetopy. Dobra, tam przetopy zbierałem. Ciekawe, czy coś mam w tym. Ale on wolno chodzi. Bez kitu, już tak się do tych butów wiatru przyzwyczaiłem, że dla mnie to teraz jest wolno. No kurwa, zapierdala jakby chciała, nie mógł. No cyberka robiłem. O, aurę mam na M2 nawet. Uuu, kurwa, wykosztowałem się na jedną księgę. A poza tym nie wiem, co ja tu mam. Może coś w dozorcy jest. Jakąś stalową rękawicę do walenia konia. Co to jest? O, no jeszcze 3 rękawice. Wow.
Srebrny klucz, instruktaż językowy, pieczęć wilka. Pieczęć wilka jest spoko, tylko na 65 level. Jeżeli dobrze pamiętam. No to mamy w ogóle trójząb. Nie wiem, czemu nie mam żadnej krótkiej broni. Bo te długie to są na tego. Na mentala, jeśli dobrze pamiętam, a body używa krótkiej. Ale niestety nie mamy. Obranza plus 6. A na tym nowym serwerze się wkurzyłem, bo spaliłem dwie bransolety. W sumie trzecią sobie kupiłem, zrobiłem na plus 5 i dalej na razie pierdzielę, nie ulepszam, bo nie ma jeszcze piesy gildyjnych. A bez piesa gildyjnego to... Znaczy piesek gildyjny? Kowal gildyjny. Piesy to są na przetopy chyba, jeśli dobrze pamiętam. Dobra. Nieważne, słuchajcie. <clears throat> Tak więc podeślę wam... Coś tam miałem wam podesłać w deskrypcji, mianowicie prywata, w jakiego grałem, który mi się nie spodobał, będę szukał następnego. Reflinka, z którego jeśli chcecie grać, to ułatwi wam lepszy start w Metinie, tylko oczywiście musicie zarejestrować się z niego nowe konto, a nie jakieś stare, gdzie mieliście już jakąś postać, to nie pójdzie. Musicie stworzyć nowe konto sobie. I coś miałem jeszcze podesłać? Chyba nie, to wszystko. Tak więc dobra, trzymajcie się, cześć!